Oba tematy zawarte w pytaniu są wcale niełatwymi tematami. Zacznę może od tego drugiego, czyli od promocji. Miasta w Polsce promują się w różny sposób. Są takie, które wykładają duże środki finansowe, jak Wrocław i Sandomierz, po kilka milionów złotych i, nad, i z tych środków są kręcone filmy, takie na przykład jak Ojciec, Ojciec Mateusz w Sandomierzu. Dzięki temu Sandomierz jest popularny, dzięki temu turyści się pytają o Sandomierz, nie tylko z racji zabytków historycznych. Oczywiście gminy Gryfice na takie, na takie możliwości nie stać. W związku z tym ta promocja powinna być bardziej na poziomie internetu, na poziomie materiałów wydawniczych, ale i nie tylko taka, bo taka po części jest. Jak spojrzymy w strony internetowe, to jest troszeczkę informacji na temat gminy Gryfice, jest troszeczkę informacji na temat Gryfic i, i miasta, i gminy, historii i tym podobne. Nasze, naszą małą ojczyznę, naszą gminę można również promować poprzez ludzi. Wielu ludzi, którzy wyjechali, są poza granicami naszego kraju. Można, że tak powiem, użyć do tego, żeby byli naszymi małymi ambasadorami. Korzystać z ich wiedzy, z ich doświadczenia, z ich kwalifikacji. Jest wielu ludzi takich na terenie i naszego kraju, jak również na terenie Europy. Proszę Państwa, szóstego grudnia, dostałem tą informację stosunkowo niedawno, odbędzie się w Warszawie. To nie jest występ, to właściwie jest promocja poezji, prozy. Pani z Gryfic, która tu pracowała jeszcze niedawno, wyjechała do Norwegii, tam pisze, tam mieszka, a tą promocję i tą kulturę, bo dwa w jednym, robi w Warszawie. Warto byłoby taką osobę zaprosić do Gryfic. Dziękuję bardzo.
To tyle było o kulturze. No nie ukrywam, że to już jest chyba trzecie pytanie dotyczące drugiej tury wyborów. We wszystkich tych pytaniach jest wymieniany jako no, pewny kandydat obecny burmistrz. I pytanie jest takie, kogo panowie, jeżeli będzie druga tura, poprzecie? W kontekście pytanie jest stawiane każdego, byle nie burmistrza. Trzy pytania tego typu. Jest mi niezręcznie. To może inaczej. No nie, nie, nie właśnie, że nie są to całą ręką pisane pytania. Kogo państwo poprzecie, jeżeli dojdzie do drugiej tury wyborów?
Bardzo proszę, pan Krzysztof Kozak.
Proszę Państwa, tak się szczęśliwie złożyło, że przy tym stole siedzę zaszczycony towarzystwem dwóch poważnych kandydatów. I gdyby tak się stało, że któryś z nich walczyłby w drugiej turze z obecnym burmistrzem lub z którymś z nieobecnych tutaj kandydatów na burmistrza, to z racji przyjaźni zawartej przy tym stole poprę jednego z tych panów.
Pięknie, pan Leszek Droździel. Bardzo proszę.
No, gentleman agreement wskazuje na to, że moje postępowanie będzie po podobne.
O, okej.
Dziękuję.
Dziękuję. Pan Krzysztof Tokarczyk.
No też nie mogę odpowiedzieć inaczej. Sam fakt, że tu w trójkę zostaliśmy, jakoś to dziwnie brzmi, jakby ktoś powiedział, że jakaś koalicja, ale to, to nieprawda. <laughs> Póki co.
Pięknie. Cieszę się, że taką zgodność zapanowała między panami. Oby tak było. Kolejne pytanie. Pierwszy będzie teraz odpowiadał pan Leszek Droździel. Co pan zamierza poczynić dla ludzi starszych i niepełnosprawnych, na przykład klub seniora?
Proszę Państwa, kiedyś my też będziemy w niedalekiej przyszłości starsi. W związku z tym warto myśleć już teraz o tym. Proszę Państwa, programów dla osób starszych, jeśli chodzi o programy rządowe, jest bardzo dużo. Gorzej jest z realizacją. Na gminę spada również szereg obowiązków w tym zakresie, zapisanych i niezapisanych. Takim pomysłem, z którym tutaj do Państwa chciałem, do którym chciałem wystąpić, to jest Uniwersytet Trzeciego Wieku. Mamy Zachodniopomorską Szkołę Biznesu, Szanowni Państwo. Warto byłoby więc z inicjatywy nie tylko burmistrza, ale z inicjatywy w ogóle powiatu i gmin ościennych, abyśmy wystąpili z propozycją utworzenia takiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Dlaczego? Nie muszę uzasadniać. Proszę Państwa, następny problem. Osoby starsze, mieszkające w zasobach gminnych, ale i nie tylko, i spółdzielczych, mają coraz więcej problemów z poruszaniem się, mieszkając na czwartym, piątym piętrze, czy też trzecim i drugim. W naszym mieście nie ma wind. Powstał dosyć ciekawy program, nie u nas, w Stargardzie, ale o którym stosunkowo niedawno się dowiedziałem, nazywa się pięćdziesiąt pięć plus. Na czym ten program polega? Między innymi na tym, żeby budować nową strefę, a nie strefę, właśnie nowe budynki mieszkalne, czy to przez spółdzielnie, czy to przez podmioty prywatne, czy to przez, przy współudziale gminy, w których byłyby zamontowane urządzenia umożliwiające tym osobom Korzystanie właśnie z tego, z możliwości chociażby wyjścia na zewnątrz, nie tylko mieszkania. Zasady ścisłej, warunki i sposoby i tryb, na jakich zasadzie można byłoby wymienić mieszkanie, posiadając mieszkanie własnościowe i zasiedlić nowo wybudowany w tym, w tym trybie budynek. To jest, to są sprawy nie na dzisiaj, ale jest taki program pięćdziesiąt pięć plus, istnieje w Stargardzie i warto korzystać z takiego programu dla ludzi starszych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan Krzysztof Tokarczyk.
To, co powiedział kolega Droździel właśnie, to jest właśnie ta sprawa Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Ja o tym już mówiłem wcześniej, także ja tu nie podkupuję tematu absolutnie, bo myślę, że to nie jest, to jest dosyć znana forma wyjścia naprzeciw rozwojowi intelektualnemu i społecznemu, takiemu zapotrzebowaniu ludzi starszych, to jest ten właśnie Uniwersytet Trzeciego Wieku. Rozmawiałem nawet z panem doktorem Cieślińskim w tej sprawie, że to Zachodniopomorska Szkoła Biznesu, Biznesu by bardzo chętnie się tym, tego podjęła. Pytałem innych w innej miejscowości, jak to funkcjonuje, to naprawdę funkcjonuje dobrze i duże zainteresowanie jest właśnie tych osób starszych. Także jest to jedna, jedna z form. Druga to jest właśnie to, co mówiłem, godne traktowanie ludzi starszych. Ja należę do tych osób, że chcę wszystko wiedzieć, widzieć, chodzić i wychodzić na naprzeciw pewnym sprawom, rozmawiać. Na pewno trudno w tej chwili powiedzieć, co by było najlepsze, ale takie działanie każdy, który spotkam się, czy to z organizacji pozarządowych, innych organizacji społecznych, na pewno u mnie wsparcie znajdą. Na pewno u mnie wsparcie znajdą i pomoc również, bo znowu będzie sprawa na pewno jakiegoś tam wspierania finansowego. I o takie, o takie wsparcie również te organizacje, te osoby, jak i Związek Emerytów Rencistów powiatowy może ode mnie być pewne, że otrzyma. Dziękuję.
Nie ma ludzi starych, są tylko ludzie, którzy staro się czują, ponieważ osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent problemów mieści się w sferze psychicznej związanych ze starością i dlatego ludzi starszych trzeba uaktywnić, bo tak jak mówię, nie jesteś stary, dopóki się stary nie czujesz. Trzeba im zabronić czuć się starymi. I to nie jest wcale trudne, proszę Państwa. Oni nie mogą siedzieć w oknach godzinami i wyglądać na ulicę, czy kręcić się między pokojem a kuchnią. Im trzeba stworzyć alternatywę, wyprowadzić ich z domu, wprowadzić ich do towarzystwa, a nie budować dla nich getta. Już mamy domy rencistów, już mamy y, różne inne domy pomocy społecznej i niespołecznej. Y, są różne koncepcje. Jak są koncepcje, to są antykoncepcje. Nie. Ludzi musimy uaktywnić, wyprowadzić ich, uruchomić, zapędzić do rekreacji i kontaktów ze sobą nawzajem, z ludźmi młodymi. Wtedy poczują się młodsi.
Dziękuję serdecznie.
Tu pan organizator, pan redaktor naczelny mówi, że spóźnił się, ale jest z nami pan Sławomir Sidor.
Brawo.
Zapraszamy. Zapraszamy. Będzie miał też pan okazję odpowiedzieć na, na wszystkie pytania, to może nie,
Wszystkie pytania.
Do końca.
bo nie mamy tyle czasu. Zapraszamy serdecznie, ale już rozmawialiśmy na temat kultury, rozmawialiśmy na temat polityki społecznej, mówiliśmy o promocji miasta. Dzień dobry. Bardzo proszę. Teraz będzie pytanie z, z ekologii, trochę powiązane. Czy będzie pan zwolennikiem budowy farm wiatrowych w gminie zamiast realizacji projektów elektrowni wodnych na Redze, wykorzystania energii słonecznej i tak dalej i tym podobne tematy? Pierwszy odpowiada pan Krzysztof Tokarczyk.
Akurat w ostatnim czasie bardzo dużo emocji budziła budowa właśnie tych farm wiatrowych w gminie Gryfice. Jak wiemy, pod, podeszli, podeszło się najpierw, podeszli po prostu samorząd, jak i pan burmistrz z wielkim entuzjazmem. Później na skutek protestów społecznych, komitetów to wszystko zostało zatrzymane, ale to nie zostało cofnięte. Jest to sprawa tego rodzaju, że generalnie w tym pasie nadmorskim jedynie no, najbardziej skuteczny, że tak powiem, jest efekt przynosi to budowanie tych farm wiatrowych. Ja nie jestem zwolennikiem budowania ich tutaj wokół Gryfic, bo nie możemy się zamknąć farmami, tymi wiatrakami. Kiedyś to była atrakcja turystyczna, ona nie jest po prostu. Ona nie jest, to sami wszyscy Państwo wiecie, co się z tym dzieje. Jeżeli postawiony zostanie wiatrak gdzieś w pobliżu, w tamtą stronę nie pójdzie żaden rozwój Gryfic, nie będzie rozbudowa. To, że na trzydzieści lat się planuje, to, to no nie wiem, czy nawet i sto lat, bo kto to tyle tysięcy ton betonu później zlikwiduje. Była też, był entuzjazm, że ile to będzie z tego tytułu korzyści do, z tytułu podatku do gminy. To niewielkie są tak znowu pożytki, dlatego że tylko jest to procent, dwa procent budowli, budowlą jest tylko ten beton, ta, ten postument i ten maszt. Także sprawę w ogóle farm wiatrowych nie mówię nie całkowicie, tylko mówię, że po mocnym zastanowieniu, po dobrym sprawdzeniu lokalizacji, po dobrym wybraniu terenu, po wielkich konsultacjach społecznych, jeżeli będzie takie przyzwolenie w której części tu gminy Gryfice, tak, ale mówię jeszcze raz, nie, że decyzja zapadnie tu w urzędzie, tylko to będzie decyzja społeczeństwa. I naprawdę przynajmniej w odległości od zabudowy obecnej do trzech kilometrów, tak się mówi, dwa trzy kilometry to jest to minimum.
Dlatego, że my stracimy w ogóle na atrakcyjności. Jak mówiłem, gmina Gryfice ma tą turystyką słynąć. A sąsiednie gminy, które to się tak stało już między innymi w Skobotowie, stracili na tym bardzo dużo. W tej chwili dopiero za głowę się chwytają, co to się stało. A my na razie tego problemu nie mamy, bo jeszcze po prostu to nie zostało ruszone, więc trzeba się nad tym o tym zastanowić.
Dziękuję. Za chwilę poprosimy pana Sławomira o odpowiedź na to pytanie. Ma pan dwie minuty. Ten sygnał, który był, świadczy o tym, że się czas skończył. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Przede wszystkim chciałbym Państwa przeprosić za to, że godzinę się spóźniłem, ale jestem dzisiaj w pracy po prostu jeszcze. Musiałem być w banku przy Biernowie i dlatego jestem trochę spóźniony. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o wiatraki, temat bardzo głośny, szumny w ostatnich miesiącach. Ja mówię tak, jeżeli burmistrz, władza postawi koło swojego mieszkania, budynku taki wiatrak i pomieszka przy nim przez najbliższe pięć dziesięć lat, to będzie miał moralne prawo, żeby takie wiatraki stawiać innym przy jego gdzieś posesji nieruchomości. Zgadzam się tutaj. Ustalić odległość bezpieczną, z której będzie wynikało, że naprawdę można stawiać takie odległości i wtedy możemy stawiać. Ale to, co się w tej chwili proponowało, jestem przeciwny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Bardzo proszę, pan Krzysztof Kozak.
Proszę Państwa, najpierw powiedzmy sobie w ogóle, co może wiatrak, a co może mała elektrownia wodna. Elektrownia wodna w Gryficach, w Smolęcinie, zatrzymuje rzekę na przestrzeni ośmiu kilometrów w stronę płotu i nie wytwarza nawet dwustu kilowatów energii, czyli nie napędzi dwustu żelazek włączonych w mieście Gryfice. Jeden wiatrak ma mniej więcej dwa megawaty mocy. Oznacza to, że trzeba by było wybudować kilkanaście zapór na Redze, czyli właściwie trzeba by było te jeziora, co są zaporowe, podzielić na pół i dalej spiętrzać. Podejrzewam, że płoty znalazłyby się pod wodą, a Resko na pewno.